Witam, jest 6 kwietnia. Wczoraj już na koniec pracy, no właściwie już skończyliśmy pracę, piliśmy sobie piwko porobotne, weekendowe na kantynie, no i raptem dostałem informację, czy zapytanie, czy chcę iść do pracy dzisiaj, czyli w sobotę. Oczywiście, bo ja lubię w sobotę sobie przyjść tutaj na spokojnie od godziny 7 do 12:30 popracować. Zawsze tam parę euraków więcej wpadnie, a czas tak pięknie tutaj idzie w ten dzień, że praktycznie jak wracam do domu, to muszę się zastanowić właściwie skąd ja wracam, nie? <laughs> No, ale jest dobrze. Za tydzień mnie nie ma, także sobie tutaj akurat na wyjazd urlopowy w przyszłym tygodniu troszeczkę na paliwko sobie zarobię, o, w ten sposób. A co ja chciałem powiedzieć? Chciałem powiedzieć tutaj o wykształceniu, bo często w komentarzach pojawia się opinia, że praca w szklarni to jest praca dla tłuków, dzbanów, łbów, czekaj, co tam, debili, idiotów, patoli i wielokropek, wielokropek, wielokropek. Ja chciałem powiedzieć, że słuchajcie, miarą wykształcenia nie jest to, według mnie, to jest tylko i wyłącznie moje zdanie, miarą wykształcenia nie jest to, jaką szkołę skończyliście, tylko to, jaką wiedzę macie w głowie ogólną, bo można być fizykiem jądrowym, ale nie wiedzieć na przykład, na jakim kontynencie znajduje się Brazylia, nie? Będziesz zajebistym fizykiem, zajebistym chemikiem, zajebistym prokuratorem, ale na przykład nie porozmawiasz z nim na tematy sportu, tak? Czy na tematy biologii, przyrody i tak dalej. Także ja uważam, że wiedzę trzeba czerpać z różnych źródeł i tą wiedzę umieć też przekazać innym. Ja byłem wychowany akurat w takim domu, gdzie cały czas to zainteresowanie było, bo na półkach było wiele książek, różnych takich właśnie albumów, popularno-naukowych wydawnictw. No i gdzieś to miałem zasiane w głowie, dlatego od młodych lat zacząłem czytać książki różne. Także mogę się pochwalić, że całą trylogię Sienkiewicza przeczytałem spokojnie, Lalkę Prusa. Nie przeczytałem jedynie... Czego ja nie przeczytałem, jak to się nazywa? Już zapomniałem, bo tego nie przeczytałem, nie? Nad Niemnem, bo Nad Niemnem nie przeczytałem, bo po prostu ta książka mnie zanudziła. Ale ogólnie starałem się wszystkie lektury szkolne przeczytać. Nie z obowiązku, bo kazali, tylko dlatego, że mnie to interesowało. I teraz na przykład no osoby, które tutaj obserwują mój kanał, wiedzą, że ja tutaj żyję na audiobookach. Tak więc naprawdę praktycznie słuchawek z uszu nie wyciągam. Staram się słuchać wiele publikacji.
Tak, dzisiaj na przykład przesłuchałem sobie książkę, taką superprodukcję Leopolda Tyrmanda, książka pod tytułem Filip. Książka została wydana w 1961 roku, ale jeden cytat z tej książki normalnie jest wyciągnięty z mojej głowy, z moich myśli, z mojego umysłu, bo dotyczy ona właśnie podejścia do pracy. I ten cytat spróbuję tutaj gdzieś wyizolować właśnie z tej książki i wrzucę. Może trochę złamię prawa autorskie, ale mam nadzieję, że nie będzie tam jakiś, bo to będzie krótki, tylko taki przypis. Właśnie to jest to, jak ja myślę, że każdy, jeżeli podejmuje pracę, to powinien tą pracę szanować i powinien też szanować pracę innych osób. Także ja na przykład pracuję, tak jak widzicie, w pomidorach, ale nie uważam się za jakiegoś tępaka, idiotę i tak dalej. Osoby, które tam do mnie piszą jakieś komentarze, ja odpowiadam, to chyba myślę, że nie wywnioskowają, że jestem jakimś niedouczonym człowiekiem. Wykształcenie mam techniczne i niestety niedokończone studia wyższe. No takie były czasy i takie miałem życie wtedy. Także jakbym skończył te studia, to od poniedziałku rozpocząłbym strajk. Tak, tak, tak. No ale powiem wam, że chyba wolę w tych pomidorkach sobie siedzieć i wiedzieć, że mam taki fajny spokój, lajcik, o, przerzucam sobie haczyki, teraz gadam sam do siebie, jest naprawdę fajnie, jak się samemu do siebie gada, to jest super. No a tam dzisiaj muzyka jakaś w tle znowu rżnie. Ilu nas tu jest? Nas dzisiaj tutaj pracuje czterech Polaków, dwóch Holendrów, no i jest trzech Turków. To oni jak zawsze zawijają. Ci to mają dopiero mozolną robotę. Całe dnie oni przychodzą chyba teraz na 6 rano do pracy i do godziny gdzieś tak 17 cały czas kręcą tutaj tylko tymi plantami u góry wokół sznurków. Także oni to mają przechlapane. Według mnie, według mnie. Oni pewno myślą, że my mamy przechlapane, bo no jak to całe życie pomidory zbierać? <laughs> Kurwa, jaja. A dzisiaj zrobię taki filmik, jakim zobaczymy. O, ale nie powiem wam, bo ten filmik będzie wrzucony może w niedzielę, zobaczymy. No i co? No co jeszcze miałem powiedzieć? Nie, nic więcej nie powiem na razie. No ja tam jestem zadowolony z tej roboty i po prostu ja ją lubię.